Że mając do wyboru porty Amsterdam, Rotterdam, Antwerpia, Gdynię i Gdańsk, wy jednak mówicie, a my zbudujemy największą naszą fabrykę w Szczecinie.
Mili Państwo, no
No przewrotnie tak zapytam, co was przekonało?
słuszne pytanie. Nie ma tutaj w rejonie fabryki konkurencyjnej, która by była w stanie wyprodukować taką ilość wież.
Baltic Towers w Gdańsku, ale rozumiem, że nie ten rozmach.
Baltic Towers w Gdańsku, tak. Natomiast tutaj zachodniopomorskie, no to będzie to największy zakład. Będzie to zakład nowoczesny, który będzie wyposażony w osprzęt do produkcji największych wież, bo ten zakład będzie się specjalizował w produkcji wież. Tak jak mój kolega na prezentacji pokazał, będziemy w stanie dostarczyć wieżę o średnicy 10 metrów ze ścianką 140. No to są już komponenty pod te najcięższe turbiny.